No, Luna, musimy chyba to zrobić, prawda, kurwa?
Ale co ty, o co ci chodzi?
Kurwa, jak to nie rozumiesz? Teraz my wychodzimy na scenę!
Co, Matteo, nie żartuj. Wiesz co, królu Paweł? Ja ci dam, ty. Kurde.
Teraz wasza dwójka. Chodźcie tutaj.
O? E?
No mówiłem ci, kurwa.
No dawajcie.
Siema, jestem Matteo, królem Pawiem jestem.
No, wiesz co?
Ty, galereczka, to ja, to ja, zobacz, jest taka roztrzepana i w ogóle, kurwa, nie wiem, co się dzieje dookoła mnie. Uuu, ale mnie boli noga, ale się spóźniłam znowu. Kurwa, muszę zapierdalać. Szybko, szybko, o chuj, aż wypadł. O nie, pomocy, pomocy, nie mogę wstać, ratunku, kurwa, co ja teraz robię?
No, no, ale zachowujesz się trochę, jakbyś miał kaca, trochę bardziej.
O!
Nie, proszę, Luna, Luna, kurwa, nie zabijaj się sobie, tylko pomóż mi wstać, bo ja nie mogę wstać.
Ho, ho, ale, ale zajebisty, ale jesteś śmieszny, haha, beka. Kurwa, wskakuję, wskakuję do ciebie.
Ratunku.
Brawo, brawo!
Brawo, brawo! Dobrze! Wracajcie tutaj teraz wy.
O, chodź, teraz my, teraz my, teraz my. Sebastian oh yeah.